Kiedy obserwuję osoby, które w celu postawienia granicy muszą używać krzyku, są agresywne, przemocowe, to zawsze mam taką refleksję, zawsze przypomina mi się mój obraz, kiedy już 10 lat temu jako młoda osoba wydawało mi się, że żeby ktoś mnie usłyszał, żebym ja mogła być zobaczona i słyszana, to muszę mówić głośno, krzykiem, muszę się awanturować. I bardzo długo miałam o sobie takie zdanie, że jestem awanturnicą, które budziło we mnie wstyd, a przecież ja nie chcę się wstydzić, chcę być dobrym człowiekiem. I na długi okres czasu spowodowało to wyparcie mojej złości. Złości, która przecież jest dobrą emocją, która informuje nas o tym, że ktoś przekracza nasze granice i zdrowo wykorzystywana potrafi nam pomóc w tym, żeby tę granicę postawić. Jeżeli jednak za długo czekamy i kumulujemy w sobie emocje, wycofujemy się, milczymy dla dobra sprawy, no to rośnie w nas napięcie i w końcu nie wytrzymamy i wybuchamy. Ale czasami jest tak, że przenosimy schematy z dzieciństwa, czyli jeżeli widzieliśmy tylko i wyłącznie rozmowy, rozmowy, kłótnie, awantury i rozumiemy, że żeby pokazać siebie, to trzeba krzyczeć, bo inaczej nikt nie będzie nas szanował, no to w ten sposób się zachowujemy. I jeszcze jest druga sprawa, że jeżeli nam się wydaje, że jako dzieci byliśmy niewysłuchani, niezauważani, ignorowani, to rośnie w nas bunt i kiedyś się ta szala przelewa i po prostu agresywnie zaczynamy stawiać te granice, agresywnie zaczynamy mówić i krzyczeć po to, żeby zostać wysłuchanymi. Mi się wydawało, że jeżeli ja nie będę krzyczeć, to nikt nie będzie mnie szanować, co nie jest prawdą, ponieważ asertywność jest związana z wewnętrznym poczuciem siebie, z naszą pewnością, że mamy prawo do głosu, że nasz głos jest wartościowy, a nie głupi, że nikt nie ma prawa na nas krzyczeć, ani my nie chcemy krzyczeć. Ja zawsze powtarzam to zdanie, które wzięłam od Meryl Streep, które mówi: to zadziwiające, ile możemy uzyskać od ludzi, jeżeli jesteśmy stanowczy. I dla mnie stanowczość jest właśnie taką esencją, że my jesteśmy pewni, osadzeni w tym, co mówimy. To nie oznacza, że nie zmieniamy zdania, to nie oznacza, że nie dajemy się przekonać, jeżeli jest racja po drugiej stronie, ale to oznacza, że mamy w sobie taką samoświadomość siebie i swoich emocji, że my wiemy, co mówimy, że my wiemy, co chcemy od ludzi, co chcemy dać ludziom. Owszem, czasem Agresja, złość, która wynika z różnych czynników przeszłych, jest powodem do tego, żeby zabrać komuś coś, żeby go przestraszyć, żeby uzyskać wpływ, żeby uzyskać kontrolę i władzę. Ktoś się tym karmi, to jest mu to potrzebne, bo spokój dla niego jest za słaby, bo krzyk i dominacja jest tym, czym karmi siebie. Ale pomyślę sobie zawsze wtedy, ile w nim musi być niepewności, że musi rządzić, że musi dominować i kontrolować. Ile tam jest w nim niepoukładanych rzeczy być może, bo jeżeli ktoś się sprzeciwia, jeżeli ktoś ma inne zdanie, to jest to według niego wymierzone w niego. Człowiek, który ma swoją tożsamość, swoje mocne ja, jest blisko siebie, nie potrzebuje mieć racji, nie potrzebuje dominować, nie potrzebuje się kłócić. Czasem potrzebuje postawić granice, bo ludzie, nawet jak my jesteśmy świadomi, to być może nie potrafią tego uszanować albo nie wiedzą, że naszą granicę przekraczają, ale to jest zupełnie coś innego niż właśnie kontrolować i rządzić.